Witam Was serdecznie i radośnie. Nazywam się profesor Jan i mam stopień profesora. Od paru dni jesteście moimi słuchaczami, a ja jestem waszym bezpośrednim wykładowcą. Lekcja 30. Bardzo merytoryczna. Bardzo. Może nie będzie długa, za to bardzo liczbowa i merytoryczna. Jaka jest umieralność? Ludzie, ustalmy pewną sprawę. Walą was jakimiś debilnymi liczbami i mówią, że to dużo. Ale wy, łykający tę papkę jak głodne kaczki pasze, nie zadajecie sobie pytania, czy liczba 94 to jest dużo, czy to jest mało. Czy liczba, nie wiem, 1000 to jest dużo, czy mało. Tylko wam mówią, to są straszne ilości, straszne, to są kolejne tragiczne wiadomości. Obudźcie się. Obudźcie się. Taka jest rada. Zróbmy szybką matmę. Otóż zgonów w Polsce w roku 2018 poszukałem, to jest 414 tysięcy. Dziennie 1134. Nie ma danych za 2019. Oczywiście, ale była prognoza 427 tysięcy, bo umieralność się zwiększa. To jest 1170 dziennie. Czyli każdego bożego kalendarzowego dnia w roku 2019 umiera zupełnie normalnie, bez żadnych tam nadzwyczajnych wirusów, 1170 obywateli Polski. Jak szybko policzycie, to jest 48,5 na godzinę. No szybka matma, tu nie ma jakichś cudów. Czyli jak spojrzałem w te ostatnie tam dane, 94 zgony osób z wirusem. Uwaga, cały czas podkreślamy, to są osoby z wirusem. Nie wiemy, na co umarli, prawdopodobnie umarli na zupełnie coś innego. Raka, zawał, coś tam, ale przy okazji mieli wirusa, więc lądują w tej statystyce. Więc takich z wirusem 94. To tyle, ile umiera w Polsce zupełnie normalnie w godzinę i 35 minut. To powiedzcie mi teraz szczerze, to jak się zastanowicie, czy 94 zgony to dużo? No więc chyba każdy odpowie, jeżeli normalnie 1170, to 1004 to jest nic. To w ogóle jakiś taka czkawka. Dobrze. Ale teraz zajmijmy się czymś ciekawszym. Otóż znalazłem takie dane, one są za akurat 2017. Zgony według przyczyn. Tak? No i wiemy, że układ krążenia to jest mniej więcej 40 parę procent, w zależności od roku. 42, 46, coś takiego. Nowotwory to jest jakieś 25, 26. Tak?
Urazy, zatrucia, wypadki, tego typu sprawy. To jest 5%. No potem są tam jakieś inne parametry, ale jest też bardzo ciekawy parametr. Przyczyny śmierci nieokreślone. O! I tu się zaczyna robić bardzo ciekawie, ponieważ nawet w normalnych warunkach, zupełnie pokojowych, zupełnie takich zwykłych, mamy coś takiego jak przyczyny śmierci nieokreślone. Inaczej mówiąc, nie wiemy, na co człowiek umarł. Może miał sepsę, może miał sarsa, może miał jakiegoś innego, jakieś zatrucie metalem ciężkim. Diabli wiedzą, co miał, bo nie możemy sprawdzić. A może miał jakiegoś tam autoimmunologicznego świra. Nie wiadomo. Jest taka grupa. Nie wiadomo, na co umarł. No to teraz tak. Ta grupa to jest 9%. No to jeżeli w Polsce w 2019 umiera dziennie 1170 osób i 9% nie wiemy, na co umarli, to dziennie, każdego Bożego dnia w ciągu roku w Polsce umiera 105 osób, a my nie wiemy na co. Na wirusa, świrusa, grzyba, pasożyta, roztocze, promieniowanie. Kuźwa, nie wiemy na co. No to jeżeli zestawimy takie coś, że przez 3 tygodnie mamy tam prawie stówkę tych zgonów, 3 tygodnie, 4, nie wiem ile, stówkę tych zgonów z wirusem, a nie na wirusa, a jednocześnie każdego dnia mamy 105 zmarłych na nie wiadomo co, no to powiedzcie, czy ta skala zagrożenia tym wirusem naprawdę jest duża? Czy to naprawdę jest duże? To jest fata morgana, a nie zagrożenie. Pamiętajcie. Więc szybko powtórzę. Dziennie umiera w normalnych warunkach 1170 osób. To jest 48,5 na godzinę. Dziennie 105 przypadków śmierci jest niewyjaśnionych. Porównajcie to z umieralnością ludzi posiadających koronawirusa, tak? No dobra. To skończę temat. Mam nadzieję, że to było takie dość konkretne i szybkie. Żegnam Was serdecznie. Mówił profesor Jan na temat umieralności i jaka to jest bzdura z tym koronawirusem. Dziękuję.